Hamburgery? Napoje? Ciasto! <laughs> No możemy otwierać. O, jest pierwszy klient. Jest doskonale. Witamy w świecie Lego Friends. Nowa kolekcja klocków Lego. Spotkaj się z nami na www.legofriends.pl.
A, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie 99 zł. Oferta! Bla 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 bla. Kupicie teraz edycja limitowana woda, a nie cola.
Reklama!
Jakiś dureń nie chce przekazać wiadomości. Ustaw swoich na pozycjach, żeby go zatrzymać.